Cześć wszystkim, z tej strony ja, czyli Astar. I dzisiaj zagramy sobie w The Sims 1 z dodatkiem Światowe Życie i Balanga. Tak, po naprawdę po dłuższym działaniu przez dosłownie cały dzień. Jak tutaj odpalić The Sims 1 z podstawkę na Windowsie 10? Udało mi się wreszcie to zrobić przy pomocy instalatora The Sims Total. Długa historia. W każdym razie planowałem właśnie na podstawce, przynajmniej z dodatkiem Światowe Życie, zrobić challenge gnoma, gnomiarza. Żeby pokazać wam wszystkim, że da się zarobić, a się nie narobić w Simsach 1, że ta gra wcale nie jest taka straszna, jak wygląda. I co? To już stworzyłem sobie mojego Roberta tablicę. Czemu Robert i dlaczego tablica? Nie wiem. Tak po prostu. <clears throat> Ważne są perki osobowości. Przede wszystkim przebojowość tutaj jest bardzo istotna i aktywność, gdyż przebojowość na poziomie 1, że jest introwertykiem sim, sprawia, że w zasadzie to nie musimy się martwić o potrzebę towarzystwa, czyli po prostu możemy mieć przynajmniej przez mniej więcej 3-4 dni simowe, że tak powiem, spokój z zaspokajaniem potrzeb sima. Także potrzeb sima, jeśli chodzi o towarzystwo, ma się rozumieć. Także co, no, na dobry początek zamieszkałbym tutaj, w tym domu. No, nie chce mi się budować po raz kolejny chaty, szczerze mówiąc, bo już robiłem to milion razy dzisiaj. Weźmiemy sobie tą oto Hawirę, nie? Piękną Bożą. Tutaj sobie weźmiemy po prostu pyk. Ważne jest to, żeby zachować jak najwięcej simoleonów. Po to właśnie, aby później bez przeszkód można było sobie kupić o właśnie ten stół, o, ten stół stolarski, który będzie naszym głównym źródłem utrzymania. No tak. Tutaj weźmiemy podstawowe rzeczy, jakie powinny się znaleźć w naszym pokoju, w naszym domku. Dlaczego jedną osobą gram? To dlatego, że po prostu jednoosobowo jest o wiele łatwiej rozegrać Simsy 1.
Generalnie o wiele łatwiej po prostu grać jednym simem, nie trzeba się martwić o jego potrzeby innych simów, nie trzeba tyle kontrolować. To jest taki mój mały osobisty sposób na tą grę. No i co? No i bierzemy tutaj jeszcze sobie, dokończymy o kuchnię. Kupimy jakiś, o, pyk, jakiś alarm. Podstawowe rzeczy do przeżycia mamy. Także co? Gotowanie przede wszystkim. Gotowanie to jest chyba najistotniejsza rzecz, jaką trzeba wymaksować. Tak, wymaksować. Trzeba przynajmniej na trzeci poziom rozegrać. To jest Majka. Ona jest w porządku, jeśli chodzi o zaspokajanie towarzystwa. Jest bardzo ekstrawertycznym simem, co sprawia, że zawsze chce gadać i zawsze przyjdzie. Towarzystwo nam dotrzyma. No i co? No i spoko. Jesteś Henio. Wel Mortimer. To pewnie wiecie, ale to jest Majka to właściwie Bella Ćwir, także no co za ludzie, no wchodzą do kibla i wypieprzać. Za to zakomplementuję Majkę. <laughs> Tak, oni się pokłócili w teorii. Dobra, nieważne. Do rzeczy. Żyj obiad. Żyj obiadek. Tak, rozrywkę trzeba zaspokoić. Przepraszam za ziewanko, ale jestem trochę zmęczony, nie ukrywam. Nagrywam prawie o północy, także no roszczę sobie prawo do tego, że mogę, tak powiem, raz na jakiś czas ziewnąć, co nie? Dobra. Dobra, ziomek. Lecimy z tematem. Tak, jeszcze tak tylko dokończając myśl. Co do maksowania, co do zaczęcia maksowania perki gotowanie, bardzo istotną rzeczą to jest bardzo istotne, <laughs> żeby tą perkę właśnie zacząć maksować, z tego względu, że na trzecim poziomie gotowania szansa na wywołanie pożaru wynosi, jeśli dobrze pamiętam, 1%.
A generalnie zauważyłem, że bardzo dużo youtuberów, którzy nagrywają właśnie Sims 1, tej perki w ogóle nie maksują i później narzekają, że co chwilę są pożary. Także tutaj właśnie taki protip dla każdego, kto mnie obejrzy. Po prostu wymaksujcie tam te 2-3 punkty gotowania. Tak na dobrą sprawę jeden punkt wystarczy. Dwa to już jest takie no nawet za dużo. Trzy to jest taka absolutna pewność, że już Simowie ci nie spłoną, co nie? Dobra, wzywamy sprzątanko. Wzywamy też ogrodnika, bo nie chce mi się podlewać, szczerze mówiąc. I co, no to zaczynamy gnomiarzowanie, nie? Poznamy sobie jeszcze tylko Annę. Tak. Pieprzą sobie o jakichś astronomiach. Cholera wie, co tam jeszcze im przyjdzie do głowy. Jak widzicie, pracy dalej nie mam. Mam 6 koła. Za dużo to ja w tym domu nie zrobiłem, co prawda, ale będę to na bieżąco rozbudowywać.
Schwafan.
Dobra. W gestii jeszcze tego, skąd mi się ten pomysł wziął. Generalnie postanowiłem nagrać ten odcinek, może nawet całą serię. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Inspirując się właśnie Meri Mari, którą tutaj serdecznie pozdrawiam. Oraz zostałem namówiony przez jedną widzkę od Meri Mari, żeby w sumie nagrać ten odcinek, którą również pozdrawiam. Jeśli dobrze pamiętam, nick to chyba Dominika, ale z jakimiś cyferkami, także wiele więcej nie powiem. No w każdym razie no chcę po prostu wszystkim pokazać, że The Sims 1 nie jest takie straszne, jakie malują, że tak powiem. Jest to dosyć ciężka gra. Powiem, że bardzo ciężka. Generalnie dla lajka, dla kogoś, kto pierwszy raz gra w Simsy, to jest naprawdę spory, spory skok, jeśli, no nie wiem, powiedzmy, dajmy na to, kiedykolwiek nigdy nie graliście w Simsy, no to może być w cholerę ciężko i możecie się, tak powiem, zrazić do tej serii. A jeśli się przyzwyczailiście do grania w czwórkę, to jest niebo a ziemia, no. Znaczy niebo a piekło nawet bym powiedział. Jest po prostu No, to jest po prostu masakra, jeśli o to chodzi. No, grałem w czwórkę, grałem we wszystkie inne odsłony tej serii The Sims. No i powiem wprost, no jest to bardzo, no ciężko, ciężko to jest. Aczkolwiek jeśli się wie, jak się gra, no to mówię, to daje radę, co nie? Jeszcze zastanawiam się, czy by nie nagrywać tego w taki sposób, że po prostu wycinałbym pewne momenty, gdzie coś mówię, tak żeby było z tego 10 minut odcinka, a nie wiem, 40. Żeby nie nagrywać wam tutaj, nie wiem, półgodzinnego wywodu. A może zrobię tak, że może tak zrobię, że po prostu po 10 minut będę tutaj nagrywał. Najwyżej po prostu, jakby to powiedzieć, ten pierwszy odcinek przede wszystkim będzie, no, będzie taki długi właśnie, żeby się po prostu rozeznać tym wszystkim, ponieważ bardzo dawno nie nagrywałem, nagrywałem na moim starym kanale inne gry, może te inne gry również nagram, może nagram jakieś gierki typu Dead by Daylight, nie wiem, Fallout. Coś wymyślimy na ten kanał. Ale na pewno aktualnie głównym nurtem będą Simsy 1 przede wszystkim. Tak. Dobra, bo ja tutaj w sumie praktycznie w ogóle się nie skupiam na gnomowaniu, a właściwie to cały czas tutaj pitolę o bzdurach totalnych i się w ogóle zacinam. Pierwsza sprawa, że no mam downa i <laughs> jestem zmęczony i w ogóle, także wiecie. Czasem trochę dłużej muszę pomyśleć, zanim coś powiem. Ale to, że tak powiem, z czasem może będzie lepiej. <laughs> No dobra. To co? No to generalnie omówiłem mniej więcej podstawę tego, co chcę tutaj reprezentować sobą w tej serii. Co chcę, aby mój kanał reprezentował. Przede wszystkim chciałbym, aby jeszcze ten... Chciałbym jeszcze wam wszystkim wytłumaczyć właśnie mniej więcej, na czym polega to gnomowanie. Musimy do 10. poziomu technikę wymaksować.
Na 10. poziomie za jednego gnoma zdobywamy 100 simolionów, co nie? Jak już te 100 simolionów za jednego gnoma zdobywamy, to wyobraźcie sobie, że nie wiem, zrobimy z 15-20 gnomów, nie? Przez cały dzień. No to wychodzi nam 2000 simolionów, nie? Oczywiście. To generalnie więcej niż na przykład na szczycie kariery informatycznej, co nie? Gdzieś, jeśli dobrze pamiętam, tam jest chyba 1500 albo 1800 za dzień. A siedzimy w pracy tam ponad, tam chyba 12 godzin, jeśli dobrze pamiętam. Na szczycie kariery informatycznej. No a druga sprawa, że z tej kariery informatycznej nas wyrzuca do kariery dziennikarskiej i zarabiamy później 400 simolionów, co nie? Więc to jest po prostu, no, to się nie umywa kompletnie. A znowu te słynne creepy telefony, które no, zbyt, nie wiem, już tyle w to gram, że już się ich nie boję. Rzeczywiście kiedyś się ich bałem, jak nie wiem. Ale powiem wam szczerze, że to naprawdę nic strasznego się tutaj nie wydarzy w tej grze, to zapewniam. Nie? No. Trochę jeszcze rozrywkę podreperujemy. No i zobaczcie, i mamy 3-4 paski zaraz, co nie? I lecimy robić gnomy, co nie? Napiszemy sobie gierkę. Pyk. Czasem warto. Jeszcze raz tylko powiem, że tak jak mówiłem, to jest z płyty The Sims, generalnie to jest z płyty The Sims Total, nie? Z moich dwóch płyt tych oryginalnych The Sims 1 i The Sims Living Up nie mogłem tej gry odpalić, nie mogłem Simsów odpalić na tym komputerze z Windowsem 10. Szukałem po całym internecie patchów, wszystkiego co się da, nie dało rady. The Sims pełna kolekcja jest zbyt oklepana według mnie i wszyscy dosłownie używają tego The Sims pełna kolekcja. No ale cóż. No, postanowiłem zrobić sobie małe wyzwanie, żeby spróbować właśnie jakoś zainstalować te Simsy, chociażby te do Balangi, tak żeby nie było Sims Randka, nie? Bo tam generalnie trochę układ tej gry się zmienia. Ta gra wtedy jest jeszcze w ogóle cięższa, wtedy mamy stosunki dzienne i ogólnie życiowe z danymi simami, a tutaj jak widzicie mamy tylko i wyłącznie życiowe stosunki, co nie? Także według mnie no jest prościej. Generalnie w dodatku randka no wszystko się po prostu kiełbasi, no. Jest trochę ciężej i tak dalej. No i generalnie tego, jakby to powiedzieć, chciałem po prostu zrobić coś oryginalnego, że nagrać Sims, ale tylko do dodatku Balanga, tak oryginalnie zwyczajnie, nie? W ogóle chciałem zrobić totalną podstawkę albo, znaczy totalną podstawkę albo Sims Living Up, ale problem polega na tym, że w samej podstawce nie ma tego stołu z gnomami, także tam nie zrobilibyśmy sobie tego wyzwania zwyczajnie, nie? Nie pokazałbym wam tego sposobu, bo zwyczajnie nie mam jak, nie? Także jakby to powiedzieć, no dlatego właśnie gestii oryginalności, no chciałem zainstalować Living It Up, ale po zainstalowaniu samego Living It Up, no z jakiegoś powodu nie mogłem zapisać gry i wywalało mnie do pulpitu. To zainstalowałem Balangę. Podkreślę, z płyty pirackiej sprzed 20 ponad lat. <laughs> The Sims Total. I ta balanga już działa normalnie. Nie? Już tam wszystko się ładnie zapisuje, wszystko jest zicher. No to koniec mojego biadolenia. Możemy przejść do rozgrywki w dalszym ciągu. Ogólnie zrobię mu tu jakieś oświetlenie może. Nie, na przykład takie coś. O. Niech ma, niech nie robi po ciemku. <laughs> Widzicie? Mamy już 26 simulionów za sztukę. Tak teraz myślę, że można mu trochę urozmaicić ten dom. Na przykład kupując mu to łóżko, mamy trochę funduszy w zanadrzu. Jest. No. Które lampki by to były takie bardzo stylowe? Myślę, że te dwa. O. Te będą w porządku, myślę. Jakiś niebiański halogen, gówno dupa. My sobie damy tutaj ładną kulę kinkietową z przełomu wieków. Tak. Jeszcze potrzebujemy tego. Czy by tu coś zmienić? No przydałby nam się robot kuchenny, ale za bardzo miejsca tutaj nie ma na takie bzdury.
Może zrobimy to tak, że... Nie, dobra. Na razie nie będę kombinować. I tak się wyprowadzimy z tego domu w późniejszym czasie. Tylko musimy trochę więcej zarobić. No, Simowi się zdecydowanie podoba to łoże. <clears throat> No, a poza tym generalnie zwróćcie uwagę, że te The Sims Balanga jest bardzo, że tak powiem, proste, co nie? Nie jest jakoś super złożone i właśnie podoba mi się ta prostota tych Simsów 1, nie? Tego symulatora takiego symulatora życia, nie? Z początku wieku. No. A jeszcze pytanie, skąd znam te Simsy? No, znam te Simsy generalnie jeszcze z czasów naprawdę wczesnego dzieciństwa. Siostra ogrywała mnie jakoś w 2001 roku właśnie Simsy 1 z dodatkiem Balanga, właśnie z tej płyty. <laughs> I no ja również z nią to ogrywałem. No i co? No i miałem różne ciekawe historie typu no wziąłem, stworzyłem swoją rodzinkę i przypadkowo ją spaliłem, także wiecie. <laughs> No, siostrzyczka kochana topiła simów bez drabinek. Tak, ona to samo odkryła, to mnie przeraziło. Ale no, zrobiliśmy cmentarz później. <laughs> Było śmiesznie, nie powiem. Pozdrawiam moją siostrę. <laughs> Tak. Widzimy, że pasek towarzystwa nam troszeczkę zmalał, bo się nie widzieliśmy z nikim przez ostatnie parę dni, ale o właśnie, można zrobić rozmawiaj. No, dobra. Weźmiemy teraz tutaj, znowu podreperujemy tą technikę, już mamy piąty poziom, zaraz będzie szósty. I zobaczcie, i sprzedajemy gnomy. Ważne jest to, żeby te gnomy sprzedawać podczas tego, gdy sim wykonuje akcję, ponieważ przypadkowo <laughs> można stół kreślarski, raczej stolarski sprzedać i to co? No i mamy kaszanę, bo mamy kilka, to chyba nawet kilkaset simolenów w plecy. No właściwie to tam 130 jakoś, nie? Nadal bez pracy, ale jakoś żyjemy, co nie? No musiał pocztę odebrać. Tak.
No to szaro, buro i ponuro w tych Simsach. Są stare jak świat, ale mają swój urok. Mają tą nostalgię i tą ukrytą złożoność. A jak damy, to <laughs> strasznie mi się podoba, że jak damy przebojowość na totalny minimum, to nasz sim chce być cały czas samotny, nie? A jak damy na maksimum, to nasz sim no musi z kimś popitolić, nie? No jak w prawdziwym życiu właściwie, no to jest po prostu fenomenalne. O! Robimy stop, podnieś słuchawkę, biegnij. 1400 z losowego telefonu, no po prostu cudownie bym powiedział. Po prostu to nam tak podreperuje budżet, że wow. Właśnie widzicie, i takie głupotki sprawiają, że no możemy teraz to sprzedać i to, że kupić za 2,5 koła tą no, lodówkę i piecyk. I już poziom głodu nam będzie lepiej. Będziemy mogli lepiej zaspokoić nasz poziom głodu, nie? I cały czas mamy dopływ gotówki w postaci gnomków, co nie? Nie są jakoś super drogie na razie. No ale są, nie? No jest to jakiś zarobek już. Tak. Zróbmy sobie obiad. Pyk, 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 pyk. Z robotem kuchennym byłoby w sumie o wiele łatwiej. Może mam pewien pomysł. Zrobimy to w ten sposób, dobra. Wpadłem na pomysł, jakby to tutaj rozegrać. Muszę trochę powiększyć tutaj zwyczajnie ten kąt, co nie? O, zrobimy to tak. Umywalkę mamy. Dobra, mamy jeszcze lepszy pomysł. Sprzedajemy umywalkę. Cyk. I jeszcze ekspres do kawy będzie dosyć ważnym substytutem do naszego domku. Zapewniam was.
I cyk. I nie musimy iść spać. Ale no z tego co widzę, to i tak muszę poziom komfortu trochę sobie podreperować. Kurka wodna. Dobra. Kupimy trochę lepszą sofę, jakąś wygodniejszą o wiele. Jaką by to kupić? O taka, to jest dosłownie taka babcina, taki babciny fotel mi to przypomina. Taki dosłownie jak u mojej babci, co nie? O, patrzcie. Komfort leci. To no pięknie. I cyk, i robimy sobie znowu gnomki, nie? No i co, no na razie tyle, nie? O. Dobra. I trzeba znowu zadbać o naszego podopiecznego. Zjemy sobie lunchik. Pięknie. Trzeba teraz po Majkę zadzwonić. O, chciała po prostu rozmawiać, ale też ją zaprosimy. Widzicie. Trzeba rozrywkę mu podreperować. Później kupimy komputer. Generalnie komputer jest tutaj o tyle istotną rzeczą. Ten komputer daje nam rozrywkę 9, jak widzicie, co nie? A najlepszy telewizor daje nam rozrywkę 6. To nam daje rozrywkę 4, także to... No generalnie jest srogo, co nie? Dobra, widziałem, że rachunki przyszły jakieś, kurka. O, wszystko jest drogie, jak w Polsce aktualnie. A co zrobicie? O, Majka już jest naszą przyjaciółką, zajebiście. I zobaczcie, i się faszerujemy kawą. Tak, teraz zjemy sobie obiad. I robimy dalej gnomy, panie Robercie.
Tak. No. Generalnie z grubsza wygląda to właśnie w ten sposób, że trzeba właśnie w ten sposób to wszystko robić, co nie? Bierzemy gnomy, farmimy do 10, maksujemy technikę i zarabiamy kasę. Także następny odcinek może zrobię przycięty, a może nie. Pokazać wam moje umiejętności budowania w tej grze i tak dalej. Także mam nadzieję, że film się wam spodobał. Subskrybujcie. Jeszcze raz pozdrawiam Meri Mari i tam z komentarzy, która mnie tutaj zachęciła do tego nagrywania tych odcinków tutaj i no co, no trzymajcie się. Cześć.